Siemaneczko, z tej strony Totalny Szefuncio. Dzisiaj nagrywam grę Minecraft. No i jak widzicie, trochę kolorowo tam jest w środku. Na razie teraz tutaj, jak widać, robię ekran. Może to nie wygląda jak ekran, ale staram się, aby to wyglądało jak Nintendo Switch. Takie joysticki tutaj są dwa. A chciałem tylko wam pokazać taki bardzo krótki filmik, jak po prostu tego to będzie wyglądał. I mówię od razu, że to będzie skarbiec. Jak będę miał znowu wszystkie materiały, to będziemy się widzieć. Okej, ja już mam szkło. Myślę, że tyle już mi będzie starczyć na wypełnienie. A jak nie, to po prostu zrobię następny materiał i będzie seria. Tego jedynego jednego mi brakowało. Takie coś smutne. No ale to czekajcie, idziemy teraz do mojej chatki i wam pokażę. Mam teraz bardzo mało tego węgla, będę musiał później zrobić, znaczy nie zrobić, no znaleźć węgla. Tak. Okej. To wam pokażę, jak ten skarbiec będzie wyglądał z góry. Taki Nintendo Switch, tam jest wejście. I to taka konsolka, jak widać. I tylko, że tam będą jeszcze skrzynki i będę tam musiał być jeszcze drzwi. No to zobaczmy, ile ja mam drewna. No idealnie, perfekto normalnie. 1, 2, 3, 4. Okej, teraz zrobimy z tego drzwi. 3. I zaraz będzie następny dzień, zrobimy sobie skrzyneczki. Po prostu teraz wam wytłumaczę, jak robi się taki Nintendo Switch. Po prostu to musicie zrobić dużą dziurę w tym samym kształcie. Gdy już ją zrobicie, to po prostu tutaj dajecie, jakimi materiałami chcecie, jak wam się podoba. No jakby ten ekran. I później szkło tutaj. I jakie chcecie joysticki. Ja takie zrobiłem z wełny, bo ja lubię wełnę.
Tak, tak, tak. Wchodzimy. Nie tego miało być. Okej. Wyjście, wejście jest. I gdy będę miał już dużo skrzyneczek, będziemy się widzieć. Okej, ja zrobiłem 10 skrzyneczek i kiedyś mi zabraknie, to zrobię następne. Ale patrzcie, na razie to tak wygląda. Mi się to tam podoba. I teraz po prostu robię, nie? I tak to będzie wyglądać. Mam jedną ścianę. To jest malutkie tutaj. No i taki jest mój skarbiec. Tutaj możecie pisać w komentarzach, co wam tutaj brakuje. Ja kiedyś, jak już skrzynek mi zabraknie, bo na razie mam bardzo dużo tych skrzynek, 6. No, gdy zabraknie mi tych skrzynek, zrobię tą całą ścianę, jak tą, a później zrobię taką mega dużą tutaj. I teraz nie wytłumaczyłem, znaczy wytłumaczyłem, jak wam to się robi, ten Nintendo. Mam nadzieję, że wam podoba się takie coś. No i jelo.